Cześć dziewczyny, przychodzę do Was dzisiaj ze świeżutkimi zakupami ubraniowymi. Pojechałam dzisiaj do Arkadii, żeby kupić sobie jakiś strój na Wigilię, no ale oczywiście nie <laughs> kupiłam tamtego stroju, tego co miałam zaplanowany, kupiłam sobie zupełnie inne rzeczy. I nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja zawsze jak coś sobie zaplanuję, to <laughs> nigdy to nie wychodzi. Po prostu nawet nie spojrzałam na te rzeczy, co miałam w głowie tam zaplanowane, że sobie kupię. Zakupy w ogóle zrobiłam w H i M i w C and A. Pokażę Wam, co sobie kupiłam. Jak weszłam do tych dwóch sklepów, to się po prostu zakochałam w tych nowych kolekcjach. No i nie było mowy, żebym sobie czegoś nie wzięła. Najpierw Wam pokażę, co sobie kupiłam w H i M, albo w H and M, albo jak to sobie chcecie wymawiać. Kupiłam sobie tak, sweterek. Jest to sweter z, z tej serii Basic. Wygląda on w ten sposób. Nie wiem, czy tutaj będziecie dobrze widziały kolor tego sweterka, ale to jest taki bardzo ładny zielono-pistacjowy właśnie odcień. Już widzę teraz w aparacie, w podglądzie, że trochę inaczej to wygląda niż w rzeczywistości, ale sweter jest po prostu piękny, ma przepiękny kolor i powiem Wam, że nawet mojemu mężowi się podoba, więc coś musi w tym być. Sweter jest dosyć cienki, ale jak zauważyłyście, ja się nie ubieram jakoś bardzo grubo, ponieważ ja, tak jak Wam kiedyś wspominałam, wszędzie jeżdżę po prostu samochodem, a w samochodzie jest strasznie gorąco i tak, i tak zdejmuję kurtkę i jest po prostu jeszcze, jeszcze za gorąco dla mnie, więc no nie ubieram się tak ciepło, jak, jak może niektóre z Was. Sweter jest dosyć cienki, rękawy ma takie trzy czwarte, mniej więcej dotąd. I tak jak widzicie, ma taki fajny wzór właśnie pleciony, jakby warkocze takie. I on mnie kosztował dokładnie siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Bardzo fajny, takiego właśnie szukałam. Taki basicowy właśnie sweterek. Kolejną rzeczą będzie, zaraz to Wam pokażę później, będą skarpetki. Kupiłam sobie, jeszcze ich nawet nie odpakowywałam, nie wiem, czy będą dobre, ale to jest rozmiar trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć. Ja noszę trzydzieści osiem, więc mam nadzieję, że będą dobre. I to jest siedem par za cenę trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. I są naprawdę śliczne. Już teraz po prostu widzę, są, tak jak widzicie, kolory, tak różowy, fioletowy, szary, taki czarny. Wszystkie się troszeczkę mienią, mają trochę brokatów w sobie. Przepiękne są te skarpetki. A ja mam niedobór skarpetek, więc super. Kolejną rzeczą będzie bluzka. Tak, już Wam powiedziałam cenę. Kolejną rzeczą będzie ta bluzeczka. To jest dosyć cienka właśnie bluzka, fajna, będzie się fajnie sprawowała na pewno pod jakimś swetrem rozpinanym.
Spadło mi. I ona kosztowała pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Ma taki podwójny materiał. Tutaj jest bawełniana, a tutaj taka prześwitująca bardziej. Bardzo fajnie się układa, jest taka zwiewna, bardzo leciutka, taka delikatna i też rękawki ma trzy czwarte, więc ja bardzo lubię właśnie takie bluzki z krótszymi rękawkami. To tak, i ona kosztowała, już Wam mówię, pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Chyba już Wam mówiłam nawet cenę. Dobra, jestem taka podjarana, bo naprawdę kupiłam sobie tyle, yy, znaczy kupiłam sobie trochę tych ubrań yy, i powiem Wam, że z każdej jestem super zadowolona, naprawdę strzał w dziesiątkę. Jeszcze dzisiaj yy, przyszłam właśnie z Arkadii i mierzyłam po raz drugi te rzeczy, po prostu no, jestem zakochana w tych ubraniach. Yy, kolejną rzeczą jest yy, sweter, yy, z, też z H i M oczywiście. Yy, I on był przeceniony ze stu dwudziestu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu groszy na sześćdziesiąt złotych, więc super. I on wygląda w ten sposób. Ma kolor taki przepiękny, wiśniowy i świetne po prostu futerko tutaj. To futerko jest doczepiane, ale ja go na pewno odczepiać nie mam zamiaru. Ja uwielbiam takie sweterki właśnie na zimę, cieplutkie z futerkiem, takie przytulne, no po prostu nic, tylko się ubrać i przytulić w ten sweterek. Ostatnią rzeczą z H i M były spodnie. A powiem Wam, że mierzyłam kilka różnych właśnie rurek w H i M-ie, ale wybrałam sobie te. Po prostu najładniej wyglądały i są takie niepowtarzalne. Tutaj na, na aparacie widać, jakby one były skórzane, ale one nie są skórzane, one są takie... Mm, ciężko mi opisać ten materiał. Może jak zobaczycie z bliska, to będziecie wiedziały, o co mi chodzi. One są takie czarne i mają takie jakby drobinki e, srebrne. Bardzo fajnie wyglądają, bardzo dobrze leżą. E, powiem Wam, że myślałam, że będą trochę pogrubiać nogi, ale moim zdaniem one jeszcze wysz-, wyszczuplają właśnie. Bardzo fajne i e, super, super mi się spodobały. E, a ja mam, powiem Wam, że mamy deficyt spodni, więc e, musiałam sobie kupić jakieś. I to jest... E, one kosztowały sto dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. E, na pewno za jakiś czas będą na przecenie i będą dużo tańsze. No ale jak już byłam, e, już robiłam zakupy, to sobie e, je zakupiłam. E, bardzo mi się podobają i fajnie leżą. E, I tu jeżeli chodzi o H i M, to jest wszystko. E, teraz pokażę Wam, co sobie kupiłam z... Teraz Wam pokażę, co sobie kupiłam z C and A. E, kupiłam sobie, zacznę od spodni. Zakupiłam sobie również spodnie.
E, tylko że one mają już inny kolor, tak jak widzicie. Są przepiękne, rude. Ja uwielbiam właśnie taki kolor rudy. Mam podobny, właśnie w podobnym kolorze szalik i bardzo będą pasować na pewno do tego szalika. To są takie typowe rurki i mają bardzo fajny materiał. To nie jest jeans ani sztruks, tylko takie coś pomiędzy. Bardzo miły, taki pluszowy po prostu materiał. I na całej swojej długości mają taki wzorek z różyczkami, z kwiatkami. Może będziecie w stanie zobaczyć właśnie ten wzorek. Myślę, że nie, ale może coś tam dojrzycie. Bardzo fajnie leżą i powiem Wam, że przed chwileczką właśnie ubrałam te rurki, do tego ten sweterek, do tego jeszcze te moje buty brązowe, co miałam, co Wam pokazywałam kiedyś. I jak zobaczył mój mąż, to powiedział, że po prostu świetnie to wygląda, że bardzo, bardzo mu się podoba. No i jeżeli facet to mówi sam z siebie, nawet się nie pytałam go, no to coś musi w tym być, tak? <laughs> I powiem Wam, że te spodnie są naprawdę świetnie uszyte, bardzo dobre gatunkowo, <laughs> wydaje mi się. Świetnie leżą, są bardzo wygodne, a kosztowały trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, <laughs> więc dajcie spokój, no. Gdzie bym kupiła takie rurki? No cena jest po prostu śmieszna, ja nie wiem, myślałam, że w C and A są droższe rzeczy, ale jak widać, no trzeba po prostu nic, tylko trzeba się tam ubierać. A ubrania mają naprawdę fajne, ja zaraz Wam pokażę, co jeszcze sobie kupiłam. Kolejną rzeczą jest bluzeczka i ona jest w takim przepięknym, błękitnym odcieniu. Z tyłu wygląda tak, taka jest zwyczajna bawełniana i ma fajny tutaj suwak ze złota, znaczy ze złota, <laughs> złoty kolor suwaka. I wygląda ona w ten sposób. Tutaj ma taką koronkę i cała z przodu jest też koronkowa. Nie jest prześwitująca, ponieważ tutaj z przodu mamy po prostu podwójny materiał. Tak jak widzicie, tu mamy bawełnę, a tu właśnie tą koronkę. Ona naprawdę przepięknie leży, ale jak dla mnie to, to jest w ogóle M K. Aha, cena to jest pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, więc też naprawdę przystępna cena. Ona jest tutaj wszędzie do mnie, dla mnie dobra, jedynie tutaj wydaje mi się, że na rękawach jest troszeczkę taka szczupła. Nie jest za mała, mogłabym spokojnie w niej chodzić, ale mimo wszystko wymienię ją chyba na, na większy rozmiar. Ja ją dorwałam przed samą kasą, więc nawet jej nie zmierzyłam, ale u nich jest trzydzieści dni na zwrot po prostu towaru z paragonem. Więc myślę, że zwracać jej nie będę, bo ona jest bardzo ładna, ale po prostu wezmę y, chyba ten większy rozmiar. Coś mi się tutaj światło zmienia i mnie denerwuje trochę. Już się zmieniło, dobra. E, więc bluzka jest naprawdę bardzo ładna e, i też pięćdziesiąt dziewięć złotych kosztowała. Następną rzeczą jest również bluzka, tylko że ona już jest taka e, trochę fikuśna. E, wygląda w ten sposób.
E, wygląda tak, jakby to po prostu były dwie części, a to jest jedna część, to jest jedna, jedna po prostu bluzka, jedna rzecz. E, tutaj się rozpina na całej długości, ja Wam stanę, pokażę. E, na całej długości się rozpina, e, zakłada się i to się ładnie związuje. I powiem Wam, że ona przepięknie leży. E, tutaj jest tak jakby narzutka taka sweterkowa, a tutaj wykończona jest właśnie takim innym materiałem z kwiatkami. To jest naprawdę bardzo elegancka, fajnie skrojona, bardzo dobrze leży i naprawdę jestem szczęśliwa z zakupu tej bluzeczki. Nie byłam na początku przekonana co do niej, ale jeszcze przyszłam do domu, zmierzyłam ją jeszcze raz i naprawdę jest świetna. Świetnie wygląda i nie wiem, czy właśnie na Wigilię jej nie założę, bo bardzo jest taka elegancka i na właśnie na spotkanie takie rodzinne będzie, myślę, że w sam raz. Aha, i rękawki ma też tutaj takie mankiety wywinięte. Ten sam materiał po prostu co przy kołnierzyku. Nie wiem, czy wam powiedziałam cenę, teraz wam powiem. Ach, nie mówiłam wam ceny. Ona była przeceniona ze stu czterdziestu dziewięciu złotych na czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, więc <laughs> same powiedzcie. I ostatnią rzeczą z C and A była sukienka. I teraz tak, proszę Was o pomoc. Czy ja mam sobie zostawić tą sukienkę, czy mam ją zwrócić, bo już sama nie wiem. Powiem Wam, że ja w sukienkach za bardzo nie chodzę, ale ona mi się tak strasznie podoba. I tak sobie myślę, że nawet gdybym tej sukienki nie zakładała właśnie jako sukienki, to mogłabym iść do krawcowej na przycięcie i zrobienie po prostu z niej bluzki. Spójrzcie, jak ona wygląda. Nie wiem, czy tu będzie widać kolory. Tutaj jest zielona, taka pistacjowa, tu jest błękitna i tu znowu jest taka zielona pistacjowa. Tu przy kołnierzyku ma przepiękne po prostu takie kamyczki z różnych kolorów. Wygląda tak i ona sięga tak przed kolano. Wygląda po prostu bosko. Ja ją założyłam, też mąż mnie w niej widział i powiedział, że mi jej absolutnie nie oddawała. No ale zdam się na Was po prostu, powiedzcie mi, co sądzicie o tym. Jeżeli chodzi o rozmiar, o wielkość i tak dalej, wygląda przepięknie. Pasuje jak ulał na mnie. No i może i ładnie wygląda, ale sama nie jestem pewna, czy będę ją właśnie nosiła, bo ja raczej sukienek nie noszę. Ale tak sobie myślę właśnie, żeby w razie czego ją tutaj przyciąć i zrobić po prostu z niej bluzkę. I to by wyglądało mniej więcej tak. Jest po prostu śliczna. A cena to też nie była jakaś wygórowana, bo ja zapłaciłam za nią pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Więc Wydaje mi się, że warta jest tej ceny. Z materiału jest też bardzo dobrego zrobiona. Dla mnie oczywiście każdy materiał to jest bawełna, ale no taki fajny, rozciągliwy, bardzo miły w dotyku materiał właśnie. Myślę, że nie zmechacie się jak przy praniu po prostu. Powiedzcie, co sądzicie o tej sukience. I jeżeli chodzi o moje ubrania właśnie z C and A, z H i M-u, to wszystko. Pokażę Wam jeszcze kurtkę. Kupiłam sobie tą kurtkę w Go Sporcie bodajże, w Arkadii, chyba w Go Sporcie. Ja sobie szukałam właśnie takiej, bo ja mam mnóstwo kurtek właśnie takich eleganckich, no przeważnie eleganckich, tak? Albo takich młodzieżowych po prostu. Szukałam sobie takiej zwykłej kurtki puchowej, takiej sportowej i znalazłam. I ona była chyba na przecenie, tak mi się wydaje, że ona była z zeszłego roku, z, po prostu kolekcja zeszłoroczna. I ja za nią zapłaciłam około dwieście pięćdziesiąt złotych, więc myślę, że niedużo, jak na taką kurtkę. Ona wygląda tak. Ona ma przepiękne połączenie kolorystyczne i fajnie to wygląda właśnie przy twarzy. Pasuje mi, wydaje mi się, że pasuje do, do blond włosów taki zestaw właśnie kolorów. W środku jest zielona, tu ma kieszonkę taką. Ja może ją założę na siebie i pokażę Wam, jak ona wygląda. Tylko się nie przejmujcie, bo nie jestem ubrana jakoś zbyt ładnie, po prostu po domu jestem ubrana. I spójrzcie, ona ma tutaj takie zapięcie, żeby ochraniać po prostu naszą pupę. <laughs> Na silikonach nic się tutaj nie rusza, bo mam tutaj silikonowe takie wkładki. No i zapnę Wam, pokażę, jak ona wygląda. Wygląda ona tak, jak widzicie. To niby jest kurtka puchowa, ale ma fajnie tutaj właśnie skrojoną tą część. Podkreśla talię po prostu. Jeżeli chodzi o rękawy, to ma tutaj spinane takim rzepem. No i tak jak widzicie, to ma kieszonki, jest bardzo ciepła. Zapina się tutaj pod samą szyję. Tak. Do tego ma jeszcze kaptur. Można naprawdę się opatulić w tej kurtce. Z kapturkiem, o tak. Bardzo fajna, bardzo mi się podoba i za dwieście pięćdziesiąt złotych to myślę, że to nie jest jakaś wygórowana cena. Jeszcze Wam się przekręcę. Powiedzcie, co sądzicie o takich kurtkach właśnie.
Witam Was ponownie. To, co widziałyście przed chwileczką, było nagrywane wczoraj. Dzisiaj jest kolejny dzień e, i przychodzę do Was z drugą częścią filmiku zakupowego. E, tak jak Wam wczoraj opowiadałam, miałam jechać do C and A, wymienić tą bluzkę na inny rozmiar, e, ale powiem Wam, że mierzyłam L-kę. Byłam w, oczywiście w C and A w Arkadii e, dzisiaj i mierzyłam L-kę i L-ka okazała się za mnie e, za duża. Tą bluzkę przemierzyłam jeszcze raz w przymierzalni e, i doszłam do wniosku, że jej nie oddaję. E, naprawdę bardzo fajnie wygląda i wcale nie jest jakaś za mała na mnie. Nie wiem, co ja wczoraj wymyślałam. Oczywiście musiałam się skusić na coś jeszcze e, i wybrałam sobie dwa swetry jeszcze dodatkowo i jedne spodnie. Pierwszy sweter wisiał koło tej niebieskiej bluzki, a więc od razu go dojrzałam. Jest to taki bardzo ładny niebieski, właśnie błękitny sweter z taką srebrną nitką. On jest właśnie tak odcieniem ma niebieskiego, białego i takiej srebrnej niteczki. Ślicznie wygląda. Jak dla mnie ten sweterek jest naprawdę śliczny, jest mięciutki, dobrze wykonany, ma fajny tutaj dekolt w serek, bardzo lubię takie dekolty i dodatkowo długi rękaw. I cena tego swetra była sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Drugi sweterek, jaki dzisiaj sobie zakupiłam, wygląda tak. Bardzo dużo swetrów właśnie w tym sezonie ma taką srebrną, przeplataną nitkę albo złotą. Bardzo mi się to podoba, świetnie wygląda. Jak możecie zauważyć, z przodu ma wzór takich warkoczy. Jest naprawdę bardzo mięciutki, bardzo milutki, wydaje się być ciepły. Ma fajny duży golf i długi rękaw. Jest dosyć obszerny, naprawdę tak na zimę jest idealny. Bardzo mi się podobał. I cena to jest sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Więc wydaje mi się, że to są dosyć rozsądne ceny jak za takie fajne sweterki. I ostatnią rzeczą, taką już naprawdę ostatnią, były spodnie. Spodnie podobne sobie wypatrzyłam parę miesięcy temu, chyba w H i M-ie. Wydaje mi się, że to tam były takie podobne. Tylko że one tam wtedy, nie wiem, czy nie kosztowały około sto złotych. Od razu Wam mówię, że te mnie kosztowały pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy i one nie były przecenione, to po prostu taka cena. To nie są spodnie jeansowe, tylko z takiego fajnego, mięciutkiego materiału. I na pewno widziałyście gdzieś już te spodnie, bo ten wzór właśnie był bardzo modny w lato. Ja, tak jak mówię, sobie je wypatrzyłam, widziałam u niektórych youtubowiczek właśnie te, takie podobne spodnie i zawsze chciałam je mieć. A tutaj fajnie za, za cenę właśnie niecałe sześćdziesiąt złotych dorwałam te spodnie. Naprawdę fajnie wyglądają, jest porządny materiał, dobrze wykonane. No i jestem bardzo zadowolona z nich jak na razie. I fajnie wyglądają właśnie na nogach. Myślę, że będą bardzo fajnie ożywiały zimowy strój, właśnie na taką pogodę, na taką szarugę, założyć takie spodnie kolorowe, do tego jakiś fajny sweterek, kurtkę i super będzie to wyglądało.
Więc dziewczyny, to już jest naprawdę wszystko. Mam nadzieję, że mój filmik się Wam spodobał. Piszcie, co sądzicie o tych rzeczach, co sobie kupiłam. Napiszcie mi może, co Wy sobie kupiłyście albo co zamierzacie sobie kupić. I tak jak Was prosiłam, powiedzcie mi, co mam zrobić z tą sukienką. Czy mam ją zwrócić, czy mam w niej chodzić, czy mam ją uciąć. <laughs> Po prostu co mam z nią zrobić. Napiszcie mi, co sądzicie właśnie o tej sukience. Mi się ona bardzo podoba, ale tak jak mówię, no ja w sukienkach nie chodzę za bardzo, więc no sama nie wiem. W sumie cena nie jest jakaś wygórowana, bo to jest sześćdziesiąt złotych, niecałe, więc mi się bardzo podoba. Powiedzcie, co sądzicie o niej. Więc tak jak zwykle mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do komentowania i zapraszam na mój pierwszy filmik konkursowy, który jest już dostępny na moim kanale. Link będziecie miały tutaj umieszczony. I pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!